Witajcie w nowym vlogu. My nadajemy wprost z Nowego Targu i właśnie wyruszyliśmy na, znaczy właśnie wyruszyliśmy, trzy godziny temu wyruszyliśmy na nasze wakacje tegoroczne. Mamy jeszcze do przejechania jakieś niecałe czterysta kilometrów, bo gdzie my możemy jechać? <laughs> Jedziemy na Węgry, tak jak co roku. Zapraszamy Was do śledzenia vloga. Zobaczymy, czy uda nam się dojechać bez postojów, czy będziemy gdzieś spać po drodze. Także miłego oglądania i do usłyszenia dalej. No i jesteśmy na Słowacji. Granicę przekraczamy w Jurgowie. Tą trasę już znamy, w zeszłym roku też tędy jechaliśmy. Jest trochę po górkach, ale
Fajna to jest.
fajna trasa. Te górki nie sprawiają jakiegoś większego problemu. Także teraz się kierujemy na Koszyce, a potem już na Miszkolc. Jeszcze po drodze musimy kupić winiety. I nowością jest to, że od granicy ze Słowacją mamy autostradę już. W zeszłym roku ona jeszcze była w remoncie, a teraz podobno jest już dostępna. Kolejny postój. Jesteśmy na Słowacji. Jak widzicie, diesel euro dziewięćdziesiąt dwa, a my tutaj kupowaliśmy winietki. Jako że przekraczamy trzy i pół tony, musieliśmy kupić winietkę i na samochód, i na przyczepę. I na dziesięć dni koszt tych winietek to jest po dziesięć euro, czyli dwadzieścia euro na dziesięć dni. Ale mamy. I teraz kierujemy się już prosto na autostradę, a potem już na Węgry.
Skręć w lewo.
Kuba, jak tam?
Mega!
A nie widać cię w ogóle.
Za sześćset metrów skręć w lewo w zjazd.
<laughs>
Właśnie, żeby widać.
Tak? Jak tam?
Mega!
Mega, dasz radę?
Polecam.
Co polecasz?
Małe wycieczki.
Dobra. Dobra, to ty śpij. Wjechaliśmy już do Węgier. I teraz idziemy kupić winietkę.
Ale jeżeli nie można płacić z hufa, to znaczy, że mają swój przelicznik. W ogóle nie wiem, czy to jest jakiś, czy to też nie jest jakaś ściema, że na stacji jest inny przelicznik, wiesz?
Nie wiem, ale kupiliśmy winiety. I co dziwne, nie mogliśmy za nie zapłacić forintami kartą bankomatową. Dobra, kupiliśmy winiety i teraz już Wam na spokojnie powiemy, o co chodzi. Nasze winiety, które potrzebowaliśmy, to jest dla samochodu powyżej siedmiu osób, bo akurat, jak wiadomo, trafik jest dziewięcioosobowy. I do tego winieta U. I chcieliśmy zapłacić za te winiety kartą bankomatową, ale chcieliśmy, żeby nam przeliczyło w forintach, no bo mamy taką możliwość. Między innymi taką możliwość daje e, karta walutowa z mBanku. I nie mogliśmy zapłacić forintami tą kartą, bo tylko karty wydane na Węgrzech obsługują jakby forinty. Tutaj z góry nam narzucono, że e, musimy płacić euro. No i na początku się zgodziliśmy, że nie ma różnicy, ale potem Bartek szybko przeliczył, że, że jednak zapłacimy gotówką. I co się okazało, jakbyśmy zapłacili w euro, to zapłacilibyśmy o czternaście euro więcej niż jak zapłaciliśmy gotówką w forintach. Także fajnie, bo punkt jest bardzo blisko, zaraz jak jedziecie, jedziecie na Węgry, możecie się zatrzymać. Wprawdzie jeszcze toalety nie działają, ale myślę, że to jest kwestia czasu. I możecie sobie kupić tą matrycę, natomiast uważajcie, czym płacicie, bo są znaczące różnice. No a my jedziemy dalej, zostało nam sto siedemdziesiąt sześć kilometrów i trochę ponad półtorej godziny do celu.
Skręć w lewo.
Takie pustki, nie?
No, pustki. Ale jest pół do drugiej. Dojechaliśmy. Chyba o tej porze jeszcze nie byliśmy, nie? Żeby tak w środku nocy przyjeżdżać.
Ale to jest fajnie, bo jeszcze zaraz pójdziemy spać normalnie, człowiek.
Tak. Plan jest taki, że za chwilę
Skręć w lewo.
postaramy się stanąć na parkingu i przespać się do rana. A rano wjechać dopiero na kemping. Nawet fontanna jest wyłączona. No i dzień dobry w nowym dniu. My już jesteśmy wyspani, jest ósma rano. Tak sobie spaliśmy. Idziemy teraz na kemping się zameldować.
Wiecie co, nie wiem, czy to jest związane z tym, że jest środek sezonu, czy jest to związane z tym, że teraz jest impreza na weekend na lotnisku, ale jest bardzo mało parcel do wyboru. Myśmy się zdecydowali na taką i Bartek parkuje. No i jednak musieliśmy zmienić parcelę, bo jak się zaczęliśmy ustawiać na dwieście osiemnaście, to przyjechali Słowacy i powiedzieli, że oni już ją sobie zamówili. I jesteśmy na parceli sto czterdzieści sześć. Jesteśmy już rozłożeni po śniadanku. No i teraz idziemy na basen. Ten vlog był dziwny, bo praktycznie cały czas byłam, byłam tylko narratorem, ale widzimy się już w kolejnym vlogu, gdzie postaramy się troszeczkę więcej z twarzą występować. Idziemy na baseny, do zobaczenia, cześć!